KONIKI KRYMINALNE Twórcy serialu przypominają, oskarżonego uważa się za niewinnego, dopóki jego wina nie zostanie stwierdzona prawomocnym wyrokiem sądu. Kodeks Kryminalno-Procesowy Federacji Rosyjskiej. Starszy mężczyzna ostrożnie wziął do ręki swój skarb. Jego nowy przyjaciel człowiek ogromnego wzrostu z ciekawością pochylił się nad niezwykłymi okazami. Emeryt powiedział, że tych starych monet szukał prawie 5 lat. Olbrzym uśmiechnął się zadowolony. Polowanie wreszcie zakończyło się powodzeniem. Na tropie Olbrzyma Zdarzenia pokazane w filmie odtworzono z udziałem aktorów, imiona i nazwiska niektórych uczestników zmieniono. 2002 rok Rostów nad Donem. Grupę operacyjną pilnie wezwano na Aleje Komarowa. W mieszkaniu znaleziono zwłoki znanego w mieście kolekcjonera Jewgenia Primierowa. Przestępca w tajemniczy sposób dostał się do mieszkania. Drzwi i okna były nienaruszone. Aleksiej Polański, rzecznik prasowy zarządu Głównego Urzędu Spraw Wewnętrznych w Obwodzie Rostowskim. 60-letni mężczyzna, znaleziony przez brata, leżał w kałuży krwi po środku pokoju. W mieszkaniu panował straszny bałagan. Szafy otwarte, rzeczy wyrzucone na podłogę. Widać, że zabójca szukał łupów. Prawdopodobnie kolekcjoner nie chciał dobrowolnie oddać swoich skarbów. W końcu padł śmiertelny strzał. Łup był imponujący. Przestępca ukradł rzadkie ordery, stare monety i kosztowności na kwotę pół miliona rubli. Niestety, napady na kolekcjonerów zdarzają się regularnie. W samym Rostowie nad Donem był to już kolejny przypadek. Z materiałów prasowych obwodu Rostowskiego. Zamordowano kolekcjonerkę Zoję Prochorową. Kobiecie i jej synowi przestępcy poderżnęli gardło, po czym zrabowali stare ikony. Zginęła 80-letnia zbieraczka porcelany. Sprawcy zatłukli ją na śmierć. Kilka miesięcy później zabito jej syna. Ukradziono mu resztki rodzinnej kolekcji. 2002 rok. Rostów nad Donem. Pierwsza hipoteza jest taka, że zabójca był przyjacielem Jewgenia Primierowa. Emeryt nie wpuściłby do domu nikogo obcego późnym wieczorem. W Rostowie co niedzielę kolekcjonerzy spotykają się w Parku Gorkiego. Nazywają to spotkaniem klubu kolekcjonerów. Nizami Erzimanow, oficer do spraw specjalnych, Wydział Dochodzeniowy Komitetu Śledczego przy Prokuraturze Federacji Rosyjskiej w obwodzie Rostowskim. Przepytano długoletnich i nowych członków klubu. Niektórzy pamiętali niezwykłego gościa. Mężczyzna olbrzymiego wzrostu regularnie zjawiał się na spotkaniach. Zawsze milczał, przechodził od grupy do grupy. Był sam lub z posępnym przyjacielem. Mówiono, że to dziwak, człowiek spoza tego środowiska. Kiedy przechodził do klubu, zawsze zachowywał się podejrzanie. Nikt nie znał adresu ani nazwiska mężczyzny. Pamiętano tylko jego imię Siergiej. Śledczych czekała tytaniczna praca znalezienie w ogromnym mieście wysokiego mężczyzny o imieniu Siergiej. Ale po dwóch dniach zabójcy kolekcjonerów sami dali o sobie znać, popełniając kolejne przestępstwo. Gienali łapciew przeglądał kolekcję starych pocztówek, kiedy usłyszał dzwonek do drzwi. Sądził, że to jego syn wrócił z Instytutu. Nie spojrzał przez wizjer i otworzył drzwi. To, co nastąpiło potem, Emeryt wspomina jako koszmar. Na progu stało czterech mężczyzn w czarnych maskach. Przystawili mu do piersi zimną lufę pistoletu. W ręku jednego z napastników błysnął nóż. Emeryt zachował się nieoczekiwanie. Zamiast uciekać, rzucił się na rabusiów. Wiedziałem, że jeśli wepchną mnie do mieszkania, czeka mnie straszna śmierć, ale będę się bronił. Gennady Łapkiew, prezes zarządu klubu kolekcjonerów w Rostowie nad Donem. Przyjaciel zamordowanego Jewgenija Premierowa. Nie daj Bóg. Zawsze trzeba wyskoczyć z mieszkania, bo w środku mogą zrobić wszystko. Będą ci przypalać rany, wyłupią oczy i nie tylko. Odważny emeryt chwycił napastnika za maskę. Łajdak przez chwilę nic nie widział. Zacięty opór staruszka zbił przestępców z tropu. Nie udało im się wepchnąć emeryta do mieszkania. Chwyciłem tego z nożem, a on zranił mnie w rękę. Zacząłem głośno krzyczeć do sąsiadów, żeby wezwali milicję. Napastnicy próbowali zakryć mi usta. Zacisnąłem szczękę na dłoni jednego z nich i odgryzłem kawał mięsa. Potem wyskoczyłem na ulicę z jego skórą w zębach. Z mieszkań wyskoczyli sąsiedzi. Ktoś wezwał milicję. Rabusiów zatrzymano na miejscu przestępstwa. Z materiałów milicyjnych. Na Genadiję Łaptiewa napadli uczniowie zasadniczej szkoły zawodowej nr 36 w Rostowie nad Donem, wcześniej niekarani. Na pomysł popełnienia przestępstwa wpadli, gdy przeczytali o zabójstwie Premierowa. Byli przekonani, że przerażeni kolekcjonerzy oddadzą cenne rzeczy bez oporu. Do zastraszenia ofiar wzięli nóż kuchenny i pistolet obezwładniający. Milicja sprawdziła, że nieletni przestępcy nie mają nic wspólnego z poprzednim napadem. Byli tylko naśladowcami. Tajemniczy morderca pozostawał na wolności. Nikt się wtedy nie domyślał, że na południu Rosji nie zabija okrutny włamywacz, lecz seryjny morderca. 2002 rok Sochi kraj krasnodarski. Drzwi do mieszkania rodziny Gączarienków były uchylone. Nikt nie reagował na dzwonek. Zaniepokojona sąsiadka postanowiła wejść do środka, sprawdzić, czy wszystko w porządku. Z protokołu oględził miejsca zdarzenia. Ludmiłe Gączarjenko znaleziono w salonie ze śladami uduszenia. Na nadgarstkach miała krwiaki, ślady po palcach napastnika. Juri Gonczarienko leżał martwy w sypialni. Obcięli kawałek kabla, owinęli wokół szyi i udusili męża kobiety leżącego w łóżku. I znów brak śladów włamania. Gonczarienkowie sami otworzyli drzwi zabójcom. Wątpliwe, żeby wpuścili do domu obcych w środku nocy. To musiał być ktoś znajomy. Bandyci zrabowali rzeczy warte 200 tysięcy rubli. To byli zamożni ludzie. W mieszkaniu mieli wiele cennych przedmiotów, także dwie ikony. Genadij Truchanow, oskarżyciel publiczny. Tym razem kryminalistykom się poszczęściło. W mieszkaniu znaleziono wyraźny odcisk wielkiej męskiej dłoni. To musiała być ręka kogoś ogromnego. Śledczy przepytali sąsiadów: Może zauważyli obcego mężczyznę o wysokim wzroście? I znów się udało. Zauważyli. Sąsiadka widziała go przed wejściem do domu na podwórku. Zapamiętała, jak wyglądał. Nie mogłam spać. Czekałam na wnuka, który poszedł na dyskotekę. Co chwilę wyglądałam przez okno, ale nie wracał. Nagle zobaczyłam dwóch mężczyzn na ławce. Jeden niczym się nie wyróżniał, ale drugi był olbrzymi. Anna Iwanowa, sąsiadka zamordowanych. Na podstawie opisu sąsiadki śledczy sporządzili dwa portrety pamięciowe. Rozesłali do kolegów w sąsiednich obwodach. Jednego z mężczyzn rozpoznali kolekcjonerzy z Rostowa. To był Siergiej, człowiek ogromnego wzrostu. Najpewniej brał udział w zabójstwie Jewgenija Premierowa. Śledczy wysunęli hipotezę: mordercy polują na kolekcjonerów staroci. Nawiązują znajomość z przyszłymi ofiarami, zdobywają ich zaufanie. Kolekcjonerów uprzedzono o niebezpieczeństwie, rozdano im portrety pamięciowe podejrzanych, ale para kryminalistów przepadła jak kamień w wodę. Milicja wszczęła intensywne poszukiwania, na razie bez skutku. Siergiej Kis, oficer śledczy, Wydział Kryminalny Urzędu Spraw Wewnętrznych w Nowoczerkasku. W poszukiwania włączyły się wszystkie służby w obwodzie. Nikt nawet nie przypuszczał, jak trudno będzie wpaść na trop mordercy. 2002 rok, obwód Rostowski. Na poboczu niedaleko przeprawy promowej stał porzucony samochód. Jeden z kierowców zatrzymał się, żeby sprawdzić co się stało. Na trawie leżał młody chłopak cały we krwi. Milicjanci, którzy przybyli na miejsce zdarzenia, znaleźli w kieszeni zabitego dokumenty na nazwisko Dmitrij Szaukoplias. Chłopak niedawno się ożenił. Rodzina była w trudnej sytuacji materialnej, dlatego dorabiał jako taksówkarz. Młodego taksówkarza zabito ze szczególnym okrucieństwem. Widać, że rozpaczliwie próbował stawić opór, ale był bez szans. Badanie sądowo-lekarskie wykazało liczne obrażenia na ciele Dmitrija Szołkopriasa. Rane kłute w okolicach szyi i z tyłu głowy oraz ranę postrzałową klatki piersiowej. Dlaczego go zabił? Nie miał przy sobie utargu, dopiero zaczął zmianę. Ukradziono stare radio samochodowe z odtwarzaczem i tani telefon komórkowy. Czy dla tak marnego łupu można pozbawić człowieka życia? Później okazało się, że młoda żona przeczuwała nieszczęście. Nie mogła zasnąć. W komórce męża były 54 nieodebrane połączenia od niej. Dima osierocił synka, naszego wnuka. Morderca zabił jedynego żywiciela rodziny. Zniszczył życie tym młodym ludziom. Zabrał dziecku ojca. Walerii Szełkopiar, ojciec Dmitria. Tyle smutku przyniósł naszej rodzinie mnie i mojej żonie. W samochodzie znaleziono łuski nabojów wystrzelonych z pistoletu TT, z którego zabito rostowskiego kolekcjonera Premierowa. Pierwszy raz zetknęliśmy się z takimi bestiami. Zabijali z zimną krwią. To niespotykane. Po kilku dniach włamywacz popełnił kolejne okrutne i bezsensowne morderstwo. Przypadkowym świadkiem była ciężarna kobieta. Na środku ulicy poczuła skurcze. Przedwczesny poród spowodowały strzały i zetknięcie się twarzą w twarz z człowiekiem olbrzymiego wzrostu. 2002 rok Obwód Rostowski. Kierowca auta zatrzymał się niedaleko przeprawy promowej Bogajewskoje. W tym momencie usłyszał głośne trzaski i zobaczył ciężarną kobietę. Biegła w stronę lasu krzycząc i trzymając się za brzuch. Potrzebowała pomocy. Kierowca zadzwonił pod numer alarmowy. Przyjeżdżajcie natychmiast. Tu dzieje się coś strasznego. Strzelają, ciężarna kobieta krzyczy. Na miejsce natychmiast wyruszył wóz patrolowy i karetka pogotowia. Przedwczesne skurcze spowodował silny strach. Kobieta twierdziła, że na jej oczach zabito człowieka. Widziała to. Była przerażona, uciekała, chowała się za krzakami. Biegała po lesie. To się stało na jej oczach. Jak później opowiadała, poszła kupić wodę. Kiedy podeszła do sklepu, rozległ się strzał. Po chwili z budki wyszedł mężczyzna ogromnego wzrostu. W jednej ręce trzymał kasę sklepową, w drugiej pistolet. Olbrzym przeszedł tuż obok przerażonej kobiety. Ma wielkie łapska ze 2 metry wzrostu jak jakiś orangutan. Na odgłos wystrzału zbiegli się klienci z sąsiednich sklepików. Znaleźli trupa nieszczęsnego sprzedawcy. W ukradzionej kasie sklepowej było tylko kilkaset rubli. Wydawało się, że żądny krwi włamywać nie zabija dla pieniędzy, ale żeby napawać się widokiem umierających ludzi. Zabiłem. Decyduję o losie innych. Robię to, co chcę. Jestem najszczęśliwszy, ponieważ w każdej chwili mogę przerwać nić życia drugiego człowieka. 2002 rok. Obwód Rostowski. Śledztwo w sprawie zabójstw ruszyło z martwego punktu. Zadzwonił telefon komórkowy zamordowanego antykwariusza Jurija Gonczarienki. Czyżby tajemniczy włamywacz dotąd niezwykle ostrożny zmienił nawyki? Z pomocą służb technicznych udało się ustalić obecnego właściciela telefonu. Była nim dziewczyna, sprzedawczyni na rynku w Soczi. Wyjaśniła, że odkupiła telefon od bardzo wysokiego mężczyzny. W telefonie była karta SIM zarejestrowana na mężczyznę o nazwisku łazowoj Z materiałów milicji. Siergiej Łazowoj, urodzony w 1965 roku. Zamieszkały w Nowoczerkasku w obwodzie rostowskim, rozwiedziony. Ma syna, nie pracuje. Wiele razy sądzony za rozbój. Śledczy dokładnie sprawdzili kartotekę Łazowoja. Zauważyli ważny szczegół. Przestępstw dokonywał zawsze z tym samym wspólnikiem, dawnym, dawnym kumplem Aleksiejem Pismieńskim. Razem rabowali i razem siedzieli. Postanowiono aresztować obu. Aleksiej Pismieński nie stawiał oporu. Wyglądał na zastraszonego, jakby wręcz się ucieszył, że go aresztowano. Łazowoja nie było w domu. Zwierzęcym instynktem wyczuł niebezpieczeństwo i zdążył uciec w nieznanym kierunku. 2003 rok, Rostów nad Donem. Za Siergiejem rozesłano międzynarodowy list gończy. Mimo rzucającego się w oczy wyglądu, recydywista jakby się zapadł pod ziemię. Albo miał przy sobie fałszywe dokumenty, albo nielegalnie przekroczył granicę. Był zdrowy i silny, więc spokojnie mógł to zrobić. Jego kumpel Aleksiej Pismiński przed odsiadką opowiedział ze szczegółami o wspólnych przestępstwach. Okazało się, że panicznie bał się wspólnika, Okazało się, że panicznie bał się wspólnika. Łazowoj patrzył na nas bezrozumnym wzrokiem, gdy opowiadał o popełnieniu morderstwa. Już w dzieciństwie u Sergeja Łazowoja stwierdzono odchylenia od normy. Śledczy znaleźli jego kartę zdrowia. Według opinii psychiatrycznej, Sergej Łazowoj ma skłonność do agresji, okrutnie traktuje zwierzęta. W sytuacjach stresowych zachowuje się irracjonalnie i stanowi zagrożenie dla otoczenia. Psychopatyczna. Osobowość psychopatyczna. Łatwo się irytował, wpadał w agresję. Moim zdaniem był niedostosowany społecznie. Matka Sergeja niczego mu nie zabraniała, gdy był mały i spełniała wszystkie jego zachcianki. Zabił kota, nic się nie stało, pobił dziewczynkę, pewnie zasłużyła. Mijały lata, a matka nadal usprawiedliwiała każdy postępek syna. Nadęty człowiek, wyniosły. Jego matka taka sama. Mówiła, że sprawdza syna na każdym kroku. Jak można pilnować 44-letniego mężczyzny? Dlatego tak to się potoczyło. Trzy razy skazany za rozboje. Po wyjściu na wolność w 2002 roku od razu zabił człowieka. Dokładnie przygotował się do przestępstwa. Przychodził na spotkania kolekcjonerów, udawał zainteresowanie starymi przedmiotami. Zaznajomił się z ufnym i dobrodusznym Jewgenijem Premierowym. Po pierwszym morderstwie poczuł, że wszystko mu wolno. Na początku września 2002 roku poszedł na robotę z dawnym wspólnikiem pismińskim. Udusili małżonków Gonczarienko, a potem wynieśli z ich mieszkania rzeczy o wartości 200 tysięcy rubli. Pismieński, który wcześniej nikogo nie zamordował, mocno przeżywał krwawy napad. Natomiast Łazowoj utwierdził się w przekonaniu, że ludzkie życie nie jest nic warte. Jestem Bogiem, wyrokuję o życiu innych ludzi. Jeśli ktoś ma lepiej ode mnie, nie będę mu zazdrościć. Po prostu przypieczętuje jego los jednym strzałem lub pchnięciem noża. W trakcie śledztwa okazało się, że na koncie ma nie pięć, lecz sześć zabójstw. To zdjęcie Stanisława Goworuki. Ten młody, nieśmiały chłopak kolegował się z siostrą mordercy. Syn był domatorem, z nikim się nie spotykał, siedział w domu. Nieraz mówiłem żonie, że nie będzie mu dobrze, gdy wyjdzie do ludzi, zetknie się z twardą rzeczywistością, z okrucieństwem i sobie nie poradzi. Walerii Gawarukin, ojciec Stanisława. Łazawoj często prosił chłopaka, żeby podwiózł go z kumplem nad morze albo przywiózł ze schroniska. Życzliwemu Stasiowi do głowy by nie przyszło, że Łazawoj w czasie kolejnej podróży pozbawi go życia z powodu kilku tysięcy rubli. Łazawoj zadał mu trzy śmiertelne ciosy nożem. Chłopak zmarł na miejscu. Zdenerwowani krewni szukali chłopaka dwa dni, kiedy milicja znalazła jego zwłoki i wpadli w rozpacz. Łazawoj początkowo się nie ukrywał. Nawet z zimną krwią dopytywał, jak przebiegają poszukiwania mordercy. Żona po pogrzebie przez dwa tygodnie nie wstawała z łóżka. Leżała jak w śpiączce. Nic do niej nie docierało. Tak bardzo to przeżyła. Chcę go spytać dlaczego. W czym ci zawadzał? Za co go zabiłeś? Dopiero po latach udało się wpaść na ślad bestii. Przez cały ten czas łazawoi żył w ukryciu jak zaszczute zwierzę. W końcu uznał, że przestali go szukać i że znów może okradać i zabijać. 2008 rok Nowoczerkask obwód rostowski. Łazowy pojawił się w mieszkaniu antykwariusza udając, że chce sprzedać wartościowe monety. Włamywacz nawet nie podejrzewał, że jego zdjęcie jest w domu każdego kolekcjonera. Śledczy uprzedzili wszystkich, że to wyjątkowo niebezpieczny morderca. Antykwariusza nie było w domu. Jego żona przytomnie od razu zadzwoniła na milicję. Wszystkich uprzedziliśmy, żeby byli ostrożni. Łazawoj może użyć broni. Uzbrojeni milicjanci Omonów kilka minut podjechali pod dom kolekcjonera. Łazawoj właśnie wsiadał do taksówki. Milicyjne samochody zablokowały auto. Morderca stracił kilka sekund. Z powodu wzrostu nie mógł szybko wyskoczyć z taksówki i ukryć się na jednym z podwórek. Za co nie dało się dopiąć kajdanek na nadgarstkach z powodu bardzo grubych kości. Miał dwa metry i był bardzo silny. Bezprawnie zatrzymany, Siergiej Walerjowicz Łazawoi. W trakcie zatrzymania bestialsko pobity, taksówkarz wpierw mocno się przestraszył. Gdy dowiedział się, kto był jego pasażerem, długo dziękował milicjantom. W trakcie rewizji u przestępcy znaleziono sznur i własnej roboty pistolet na śród. Widać, że szykował się do kolejnych przestępstw. Łazawoj wybrał proces z udziałem ławników. Miał nadzieję, że uda mu się ich oszukać, wzbudzić współczucie. Tym bardziej, że po tylu latach jeden ze świadków już nie żył, inny zapomniał szczegóły strasznych zdarzeń. Niektórzy panicznie bali się zeznawać. Najbardziej przestraszony był jego dawny wspólnik Aleksiej Pismieński. W sali sądowej wszystkiemu zaprzeczył. W obecności zaprzysiężonych ławników nie złożył żadnych zeznań obciążających łazowoja. Na rozprawie zeznawała za to matka zabójcy twierdziła, że w czasie, gdy zamordowano gączarianków, syn był w domu. A przecież w ich mieszkaniu znaleziono jego odciski palców i ślad dłoni. Próba wybronienia syna sadysty spełzła na niczym. Ławnicy nie uwierzyli matce. Seryjnemu mordercy nie pomogły żadne wybiegi ani drodzy adwokaci, ani to, że niektórzy świadkowi milczeli ze strachu. Ci, którzy zeznawali, wykazali się wielką odwagą. Kiedy wyprowadzali go z sali rozpraw po kolejnym posiedzeniu sądu, wykrzykiwał groźby pod adresem pokrzywdzonych. Mówił, że po wyjściu na wolność rozprawi się z nimi wszystkimi. No, sergiej Łazowoj nigdy nie wyjdzie na wolność. Sąd skazał go na. Do...